Dzień dobry, witam Was, kochani. Tym razem spotykamy się w parku, a to dlatego, że na trzeciego maja zaplanowaliśmy plenerową imprezę, która miała zainaugurować kolejne wydarzenia. Niestety stanie się zupełnie inaczej. Zapraszam Was na stronę naszego Ośrodka Kultury w w w kropka grębocickie kropka p l. Zapraszam na kanał YouTube i zapraszam na Facebooka, bo tam skierowane będą wydarzenia nawiązujące do uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Oczywiście nie zapomnieliśmy o dzieciach, o młodzieży i dorosłych. Będzie konkurs plastyczny, będzie kierowana do Was krzyżówka oraz nie może być też tak, że nie zaśpiewamy pieśni nawiązujących do uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Dokładnie trzeciego maja o godzinie piętnastej zapraszam Was, żebyśmy wszyscy zasiedli, otworzyli kanał Facebooka i żebyśmy mogli wspólnie obejrzeć wydarzenia, które do tej pory zadziały się tutaj w naszym Grębocickim Parku.